Witamy Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Detektywów Historii. Dzisiaj wspólnie z panem Zachariaszem Frąckiem, członkiem Lęborskiego Bractwa Historycznego, pragniemy Państwa zapoznać z historią Lęborskiego Ratusza. Ale zanim przejdziemy do historii Lęborskiego Magistratu, chciałbym, aby pan przedstawił pokrótce historię siedziby pierwszych władz Lęborka.
A no właśnie, siedziby właściwie Starego Ratusza, który stał tu właśnie na tym miejscu, w którym my stoimy, równo do 1874 roku, bowiem wtedy go rozebrano i to wbrew protestom mieszkańców Lęborka i ówczesnego konserwatora zabytków o nazwisku von Quest. To on przyjechał tutaj do naszego miasta i rozmawiał z władzami, aby ten ratusz zachować dla potomnych. Niestety nie było takiej woli ze strony Ministerstwa Kultury, ówczesnego Ministerstwa Kultury Niemiec, dlatego że ministerstwo chciało przekazać na ten cel, a właściwie na renowację tego ratusza 20% z ogółu pieniędzy, a Lębork, nasze miasto, miało się dołożyć w 80%. Niestety do tego nie doszło i właśnie wiosną 1874 roku ruszyły prace, które miały zakończyć żywot tego pięknego, starego gotyckiego ratusza. Warto tutaj nadmienić taką dosyć ciekawostkę o tym naszym ratuszu. A więc kiedy go rozebrano przez około 25 lat, pewne podzespoły, to znaczy elementy z sali rycerskiej Starego Ratusza zachowano. Potem je umieszczono w nowym ratuszu. Ale to już pokażemy w tym nowszym budynku. Warto teraz się przejść właśnie do tego nowej siedziby ratusza. Ale co po drodze? Można to też pokazać Państwu, bo przecież do ratusza dojeżdżało się ulicą Paradną. A co z tym się wiąże?
Parady.
I to przepiękne parady. Muszę Panu powiedzieć, że W owym czasie, a mianowicie w latach 30. czy też w latach 20. Lębork przeżywał wielkie parady właśnie na tej ulicy Paradnej, a największe to chyba w latach 40., bowiem tutaj przybywał chociażby Schwede-Coburg, Gauleiter Szczeciński, czy też dr Lee, minister III Rzeszy i wielu, wielu innych dygnitarzy, którzy przyjeżdżali właśnie przez nasze miasto. To tutaj właśnie na tej ulicy odbierano ich przepiękne, oczywiście bardzo kolorowe i wystawne parady. Na tym skrzyżowaniu mieściły się przepiękne hotele, no jak na owe czasy bardzo bogaty, niejakiego Kaczkę. Zresztą sama nazwa wskazywała na to Kaczkę Hotel. Tam również się znajdowało jedne z pierwszych kin w Lęborku, a to dosyć ciekawa rzecz. Obok tego hotelu były bardzo małe budynki mieszczańskie, czy też czynszowe. A nieco dalej, gdzie dojdziemy, była przepiękna, bardzo dobra restauracja Emila Iseke, który właśnie na uroczystość otwarcia chyba ratusza zrobił przepiękne kule lodowe, co tak wszyscy goście się bardzo dziwili. Ale to jest taka ciekawostka chociażby dla nas czy dla historyków.
Jesteśmy w okolicy dzisiejszego ratusza, który zbudowany został na początku XX wieku.
Tak, równo w 1900 roku. Jego otwarcie dokonano 5 stycznia 1900 roku. Ale wróćmy jednak do tej bryły architektonicznej, gdzie architekt chyba zadbał o wszystkie elementy, które są godne uwagi. Chociażby wieża, która jest w formie latarni, gdzie każdy przybysz, jakby nie jechał z jakiej strony do Lęborka, zauważy właśnie tą wieżyczkę, tą latarenkę. Zegar, który jest nieodzownym elementem nie tylko w tym ratuszu, ale chyba w szereg innych. No i jest powielony stary ratusz, a więc ta część z trzema wieżyczkami. My tam będziemy w środku, jeszcze pokażemy Państwu pewne elementy, które są godne uwagi. Ale ja myślę, że zaproszę Pana i oczywiście widzów Kanału Szóstego do wnętrza tego przepięknego ratusza.
Decyzja o budowie nowej siedziby lęborskich władz zapadła wiosną 1898 roku i już rok później, w marcu, rozpoczęto prace budowlane obiektu. Koszty budowy przewidziano na kwotę 128 tysięcy ówczesnych marek. Pomimo tego, że na owe czasy była to ogromna suma, a Lębork należał do miast zasobnych, w całe przedsięwzięcie musieli włączyć się lęborscy przedsiębiorcy.
Budowę ratusza zakończono w styczniu 1900 roku, a dzień oddania budynku był ogólnomiejskim świętem, na które przybyło wielu przedstawicieli szlacheckich rodów. Ówczesny burmistrz Lęborka, Leopold Zimke, który pełnił tę funkcję od 1884 roku, był gospodarzem całej ceremonii i on to właśnie podczas jednego z toastów w sali rajców wypowiedział słowa: Boże chroń króla, miasto Lębork i wszystkich jego mieszkańców.
Jesteśmy w jednym z pomieszczeń lęborskiego ratusza. To sala 104. Dzisiaj pełni ona funkcję sali posiedzeń Komisji Rady Miasta. Jaką pierwotną funkcję spełniała ta sala?
No, na pewno był to pierwszy gabinet burmistrza lęborskiego, niejakiego Zimke. To on w tej sali w 1900 roku przyjmował pierwszą Radę Miasta.
To stąd Leopold Zimke mógł wyjść bezpośrednio na balkon, skąd pozdrawiał Lęborczan paradujących ulicą biegnącą wzdłuż ratusza, aż do dzisiejszego Placu Pokoju.
Po prawej stronie za ścianą mieści się gabinet obecnego burmistrza.
Tak, obecnego burmistrza, ale w tamtych czasach był to gabinet wiceburmistrza, a więc zastępcy burmistrza. Ja zapraszam Państwa do równie ciekawego gabinetu, który no dzisiaj w sumie jest nieco zmieniony. Bardzo proszę. Jak widzi Pan, ten gabinet był gabinetem wiceburmistrza. Nieco jest zmieniony od oczywiście tamtych czasów, można tak powiedzieć, bowiem zmieniło się tylko jedynie wyposażenie. Obecnie tutaj urzęduje burmistrz Lęborka, ale w tamtych czasach również tutaj się zbierała rada.
Niektóre z podań wspominają, że nad gabinetem burmistrza mieściła się jego garsoniera. Jak włodarz Lęborka popadał w niełaskę u swojej małżonki, to mógł tam przebywać do chwili, gdy jego sprawy osobiste uległy poprawie. Czy jest to prawda? Nie wiemy, ale warto odwiedzić to miejsce.
A zatem wejdziemy do tej garsoniery, o której była mowa. Ja pana zapraszam tutaj do środka.
A no właśnie, to jest to małe pomieszczenie, o którym była mowa. One wówczas spełniało funkcję małego mieszkanka dla woźnego, który się opiekował tym całym budynkiem. To on w sumie był na samej górze i patrzał w dół i wiedział, co w każdym kącie się dzieje. To on spełniał tą rolę opiekuna całego budynku, oczywiście po czasie urzędowania.
Ratusz to też jego strzelista wieża. Aby nie dopuścić do nadmiernego jej odchylenia w czasie silnych wiatrów, budowniczowie obiektu wyposażyli go w elementy stabilizujące.
No i jesteśmy jeszcze wyżej. Właściwie no bardzo, bardzo wysoko nad ulicą. Zdaje się, że jest to pomieszczenie, które zabezpiecza całą wieżę przed większymi pochyłami. Skąd to wiemy? A jeżeli się przyjrzymy chociażby tym długim sztabom, które tutaj są umocowane, jak pan widzi, z każdej strony po dwie lub trzy sztaby. Chodzi tu o to, że jeżeli wieża za mocno się przechyli, to te sztaby po prostu podtrzymują całą konstrukcję.
Stabilizują.
Stabilizuje, właśnie, stabilizuje. I to jest takie zabezpieczenie, żeby ona się po prostu nie przechyliła zbyt mocno, a nawet nie przewróciła.
Sercem ratusza jest jego zegar, który na przestrzeni swojej ponad stuletniej służby tylko raz, przez okres 3 lat był nieczynny.
Jesteśmy w samym sercu ratuszowego zegara.
Tak, w samym sercu ratuszowego zegara. Jest to werk pochodzący z 1900 roku. Kto był wytwórcą tego zegara, tak do końca nie wiemy, ale wiemy, tak jak zbudowano ten budynek, tak ten zegar zaczął chodzić. Nawet druga wojna nie uszkodziła jego, nie został on zrabowany, także do dzisiejszej pory nieprzerwanie chodzi. Wiadomo tylko tyle, że przez około 3 lat, w latach 60., a dokładniej mówiąc między rokiem 1967 a 1970, ten zegar stał bezużytecznie. Jakaś część w nim pękła, czy też się zepsuła, czy też zatarła i przez całe 3 lata ten zegar po prostu nie chodził. Dzisiaj po restauracji dokonanej w 1993 roku, a właściwie mówiąc został on już zelektryfikowany, ten zegar może chodzić bez przerwy. Jest to piękny obiekt, który nasze oko po prostu cieszy. Takich zegarów jest naprawdę już mało.
Stan techniczny poszczególnych drewnianych elementów poddasza wieży ratuszowej nie pozwolił nam na wejście tuż pod kopułę, skąd rozpościera się widok na niemalże cały Lębork. Ale atmosferę tego niezwykłego obiektu tworzą inne, dostępne dla ogółu pomieszczenia. Jednym z nich jest unikalna ze względu na swój wystrój sala rajców. Zarówno dawniej, jak i dzisiaj sala rajców spełnia funkcję pomieszczenia konferencyjnego. To tu odbywają się posiedzenia Rady Miasta oraz najważniejsze ratuszowe spotkania. Sala rajców jest reprezentacyjna nie tylko ze względu na swoją obecną funkcję. W jej historycznym wystroju daje się zauważyć przepiękną sufitową boazerię wykonaną z toczonych i frezowanych belek. Niektóre z nich pochodzą jeszcze ze starego, mieszczącego się przy placu Pokoju magistratu. Na nich umieszczono ręcznie rzeźbione kasetony, na których wprawne oko dostrzeże wszystkie herby cechów lęborskich. Na samym środku sufitu zwisa przepiękny, ręcznie kuty żyrandol. Tu także w bocznych oknach sali znajduje się 16 witraży przedstawiających herby rodów szlacheckich, które niegdyś zamieszkiwały tereny okalające Lębork.
Chociażby ten jest anonimowy, ale gdzieś tam jeszcze można w starych annałach wyszukać, czyj to był herb. Tak z marszu Państwu nie powiem akurat, czyj to jest herb, ale kolejny, równie piękny rodu von Sierstadt ze Zwartowa. Te akurat przedstawiają gryfa gdzieś do połowy, a może inaczej rybogryfa i mianują się rodem von Rexin. To znaczy, że Salina pod Lęborkiem, czy też von Koller z Osiek Lęborskich. Trzeba pamiętać, że ci wszyscy panowie, którzy zafundowali te herby w tych oknach, byli na otwarciu 5 stycznia 1900 roku i tutaj byli przyjmowani na tej przepięknej sali, która cieszy oko nie tylko moje, nie tylko pana, ale na pewno wszystkich Lęborczan.
Swoje tajemnice kryją też ratuszowe podziemia. W niektórych z nich mieściły się kazamaty powojennych struktur Lęborskiego Urzędu Bezpieczeństwa.
Bowiem tutaj w Lęborku też była delegatura bezpieczeństwa i tu skazanych trzymano. Właśnie w tych dwóch pomieszczeniach. To tu się znajdują ciekawe drzwi. Ja bym chciał, aby pan je zobaczył. No państwo również. Proszę.
Proszę bardzo.
To są właśnie te ciekawe drzwi. Jak pan widzi, odgłos wydawałoby się, że jest to jakieś żeliwo, staliwo, czy też nawet stal.
Bardzo masywne.
A bardzo ma. Są to drzwi żelbetonowe. O dziwo, można było z tego również robić takie konstrukcje. A no właśnie, są opatrzone dwoma ryglami, z jednej z góry i z dołu, gdzie można było wejść do środka, zaryglować się. Oczywiście u dołu też był wywietrznik, nieco malutki, żeby jakieś tam powietrze dochodziło. To było oryginalnie. Po II wojnie światowej, kiedy już tutaj rządziło UB, Do tych drzwi dorobiono taką sztabę, gdzie można było bardzo szybko ją zamknąć, bowiem te górne były nieco uszkodzone. Ja to postaram się Państwu tutaj chociaż trochę zademonstrować. O, zamykało się taką sztabę, no i oczywiście więzień czy tak, czy tak nie mógł wyjść z tego. Tak też było gdzieś do lat 50., do początku lat 50. Potem oczywiście zrezygnowano z tego takiego doraźnego, jakby można było powiedzieć, więzienia i przeniesiono je w inne miejsce. I muszę Państwu powiedzieć taką ciekawostkę, że na początku lat 90. na terenie właściwie podwórca ratusza, gdzieś pod ziemią, no, na wysokości 20 cm, odnaleziono szczątki ludzkie. Być może był to jakiś skazany właśnie, który kiedyś właśnie po wojnie tutaj w tym więzieniu przebywał. Ale to jest hipoteza. Być może. Co to były za szczątki, co to były za zwłoki, nikt do tej pory już nam na ten temat nic nie odpowiedział.
W 1927 roku do istniejącego budynku ratusza dobudowano część, która w zamyśle projektantów miała być kasą miejską. Obok kasy znajdowała się...
Piwnica radnych. Tam, oczywiście, tam też radni po swoich obradach, bardzo, bardzo burzliwych, niekiedy schodzili na dół, aby coś przekąsić, aby coś oczywiście zalać jakimś dobrym trunkiem, no i aby przyszłe rady były bardziej skuteczne.
Radny?
W holu głównym ratusza znajduje się wejście do pomieszczeń byłego skarbca. Tam lęborczanie mogli złożyć w sejfie swoje pieniądze, papiery wartościowe i biżuterię.
Jesteśmy w pomieszczeniu skarbca ratusza czy szparkasy.
Szparkasę, dobrze pan powiedział, szparkasę. A więc tutaj podczas budowy zamontowano tą kasę pancerną, no i z tymi potężnymi drzwiami, prawie dwumetrowymi, z obramowaniem.
Jak się otwierało tak potężne drzwi od tej kasy?
No, wydawałoby się, że bardzo proste, ale było to dosyć skomplikowane. Kasjer, który zamykał tą kasę pancerną, bo tylko i wyłącznie on był władny temu, musiał najpierw odszyfrować poprzedni szyfr. Zatem z tyłu jest zamek z bardzo małym kluczykiem. Przekręcało się i można było od nowa ułożyć szyfr. Najpierw szyfr, odskakiwała dolna gałka, wyjmowało się dolną gałkę, przepraszam, najpierw się przekręcało, wyjmowało się i górna gałka odskakiwała, górną gałkę się przekręcało, znaczy Odkluczyło i można było to wyjąć. Dopiero koło uwalniało rygle boczne i można było to dopiero odciągnąć. Ja Państwa zapraszam do środka tej kasy pancernej. Zanim się weszło do środka, to trzeba było takie kraty oczywiście uruchomić. One są tutaj na góry na bloczkach i można było dopiero do wnętrza się dostać. Tutaj z boku są jakieś tam, widać śruby, powyrywane kontakty. Tu od czasów II wojny światowej się praktycznie nic nie zmieniło. Nawet ten tutaj oczywiście szlaczek to jest też pozostałość po starej kasie pancernej. Ale muszę Państwu powiedzieć, że jeszcze obok znajdują się dwa pomieszczenia bardzo małe, tylko na jedną osobę, gdzie można było wejść do środka, oczywiście przez takie metalowe drzwi, gdzie można było tutaj policzyć pieniądze. Oczywiście od wewnątrz można było się zamknąć i oczywiście tutaj w ciszy, spokoju policzyć pieniądze. Potem zamykano to, pieniądze przechodziły już oczywiście przez kasjera do następnego pomieszczenia. Właśnie za takimi kratami tu na tych półkach z boku już Państwu pokazuję. Już Państwu pokazuję, na tych półkach można było układać pieniądze, czy też jakieś tam kosztowności, czy też obligacje. To, co było bardzo cenne. To jest to drugie pomieszczenie. Oczywiście zdawałoby się, że to pomieszczenie jest bardzo ciasne, wręcz klaustrofobiczne, że każdy by się tutaj bał. Ale są tu dwie wentylacje, jedna tutaj z rogu z jednej strony pomieszczenia i druga z drugiej strony. Ale to tak na marginesie. Drodzy Państwo, w 1945 roku, kiedy Armia Czerwona wkroczyła do miasta, oczywiście zainteresowała się również tą kasą lęborską, no ale niestety ona była zamknięta, były zamknięte drzwi. Zatem Rosjanie, nie myśląc o niczym, tylko przecinaki, łomy i zaczęli po prostu włamywać się do kasy.
Czyli we właściwy sobie sposób.
Oczywiście. I włamano się do tej kasy, ale niestety Niemcy już dawno mieli tutaj stąd wszystko usunięte. W którym miejscu się włamano? Oto świadectwo tego. Właśnie w tym miejscu, na tym suficie, ta właśnie ciemna taka plama jest to oczywiście beton. Przez ten otwór spuszczono się na dół i tutaj już można było tą kasę zwiedzić. Dopiero później Gdzieś jesienią 1945 roku niejaka pani Schulz, która była ostatnią kasjerką właśnie tutaj w tej Szparkasy.
Szparkasy.
Rosjanie oczywiście od razu tam gdzieś wysłali swoje macki i mogli tą kobietę ściągnąć. Ta kobieta otworzyła tą kasę pancerną, ale niestety tu się nic więcej nie znajdowało. Zamknięto tą kasę w 1946 roku, ale to tak mówię hipotetycznie, bo tak dokładnie nie wiemy. I tak została w sumie zamknięta do 1970 roku. Wówczas w tym budynku mieściła się biblioteka miejska. Ówczesny dyrektor, może kierownik, bo tak to nazywano tej biblioteki miejskiej, pan Roman Szmelter, wielokrotnie chciał otworzyć te drzwi, mając nawet szyfr w ręku. Ale zrobiono to ostatecznie w 1971 roku i tą kasę pancerną, mówię o tych drzwiach, otworzył ówczesny szef, właściwie dyrektor PKO w Lęborku wraz ze swoim zastępcą. Mordowali się w sumie 2 dni. Chodziło o to, że zamiast 3 stopnie w prawo zrobili 4 stopnie w prawo i w ten sposób właśnie ta kasa po prostu odblokowała swoje rygle i można było ją otworzyć. Co tu się znajdowało wtedy? No, poza łomem 15-kilowym po prostu nic. Tak w ten sposób się ta kasa, a właściwie wnętrze nie zmieniło od tego momentu. Dziś oczywiście nieco zapuszczone to pomieszczenie, oczywiście okurzone troszeczkę tutaj tynku, bo niestety bardzo długo ta kasa, no właściwie to pomieszczenie jest nieczynne i w takiej postaci przetrwało od 1927, to znaczy od czasów budowy, aż do czasów współczesnych.
Lęborski Ratusz należy do najbardziej okazałych budowli w Lęborku. Jego historia fascynuje, ale przed nami jeszcze wiele interesujących opowieści związanych z dziejami tego miasta.
I to chyba już wszystko o naszym pięknym ratuszu. Spędziliśmy tam cały dzień. Myślę, że to, a właściwie ten nasz budynek jest równie przepiękny jak szereg budynków w Lęborku. Myślę, że chyba do następnego razu pożegnamy się z Państwem mile i serdecznie.